Gościmy w Teatrze imienia Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie z aktorką tego teatru, panią Barbarą Napieraj. Porozmawiajmy o reżyserze Józefie Szajnie. Kiedy pani poznała profesora Józefa Szajnę? Jakie były pani pierwsze wrażenia?
Poznałam osobiście Józefa Szajnę wtedy, kiedy dyrektor Bogdan Ciosek postanowił uświetnić jego siedemdziesięciopięciolecie czymś w rodzaju warsztatu teatralnego, czymś w rodzaju spektaklu. No i zaprosił go do tej współpracy. Profesor się opierał wielce, ale, no ale wreszcie się zgodził i przywiózł jakieś materiały, chciał poznać aktorów. I wtedy wiem, że zeszłam po przedstawieniu do gabinetu dyrektora i poznałam profesora Szajnę. Tam siedzieli już moi koledzy, wszyscy tacy na baczność z jednej strony i ciekawi z drugiej strony, bo to człowiek, no legenda już wtedy, już wtedy. I wtedy go poznałam. A jakie było pierwsze wrażenie? No takie miłe dosyć było to wrażenie, chociaż takie szczątkowe, bo wtedy nic nie robiliśmy jeszcze. Natomiast y, objawił nam się dopiero na próbie. My dostaliśmy teksty, których mieliśmy się nauczyć, przygotować sobie rolę jakoś, wymyślić ją sobie i zaprezentować na tej pierwszej próbie. Nieźle wypadłam. <laughs> No i w każdym razie ta próba wyglądała osobliwie, bo mieliśmy moc rekwizytów rozmaitych, które nie zaistniały potem w ogóle w spektaklu. Było, była kurtyna z papieru taka mniej więcej, jak w debalażu miała być. To oczywiście było na sali prób, więc nie wszystko się tak zrobiło, jak być powinno. Zresztą to się zmieniało wielokrotnie, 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 już w trakcie przedstawienia również. No i miał to być jak u mnie warsztat, to miało trwać trzydzieści minut, czterdzieści. I tyle trwało, ale potem się rozrosło. Bardzo ładnie się rozrosło.
Może przejdziemy do drugiego pytania. Józef Szajna, Józef Szajna jako reżyser pozwalał aktorom na improwizację na scenie.
A przejdź.
Czy dbał o każdy szczegół ruchu scenicznego?
Nie. Nie dbał o każdy szczegół ruchu scenicznego, natomiast jemu się to musiało podobać i musiało być yy, wstrzelone w jego wizję. Yy, dosyć dokładnie nam opowiadał yy, o otoczce do postaci, natomiast on jej nie budował. On nam pozwalał yy, ją sobie wymyślać, czy to była improwizacja czysta. Czysta może nie, ale lubił improwizację i kiedy się na przedstawieniach zdarzało coś od nas, a było w duchu tego przedstawienia, to był szczęśliwy.
Oglądając przedstawienia Szajny, co prawda nie w teatrze, a jedynie na monitorze komputera, odnoszę wrażenie, że bardziej dbał o scenę plastyczną niż werbalną. Czym według pani można wytłumaczyć taką postawę?
Po pierwsze się nie zgodzę do końca. Nie do końca się zgodzę. Dbał o wyraz plastyczny, bo z pierwszego wykształcenia był plastykiem, był malarzem, kolażystą, grafikiem i tak dalej. I plastykiem w pełnym tego słowa znaczeniu. Ale to się rozrosło o teatr, o aktora i on dbał o słowo. Bardzo dbał. Zresztą w debalażu sam wszystkie teksty napisał. To są jego własne przemyślenia, jego aforyzmy. My z tego budowaliśmy spektakl, ale dodawaliśmy często własne teksty, bo to zdarzały się takie śmieszne rzeczy, jak na przykład przejęzyczenie, celowe bądź nie. I to tak zostawało w spektaklu. No, teksty były poza tym dodawane w trakcie wersji tego debalażu rozmaitych. I, no, i były to teksty i po polsku, i, i w innych językach, to zależy gdzieśmy byli. No, zmieniał się ten spektakl mocno. Ale słowo nie było tutaj na marginesie, Boże broń.
A jaką rolę odgrywają przedmioty, rekwizyty w sztukach?
No ogromną, no ogromną. Czasem mają rzeczywiście znaczenie pełnoprawne i są jak gdyby postacią sceniczną, a w każdym razie znaczeniem tak dużym obciążone, że mają ogromną wagę i aktor z rekwizytu korzysta, korzystał bardzo mocno.
Na twórczość Szajny ogromny wpływ wywarła wojna, pobyt w Auschwitz. E, czy aktor, grając w sztukach reżyserowanych przez Szajnę, jest obarczony wizją jego wojennych przeżyć?
Jest świadomy, ale nie jest obarczony. Dlatego, że w trakcie naszej pracy jego wspomnienia obozowe jako, jako pomoc w budowaniu spektaklu pojawiały się rzadko. Zresztą Auschwitz to jest tylko fragment zła, które dotknęło świat, więc on to rozszerzał na wszystkie wojny, które istniały, istnieją, będą istnieć niestety i przeciwko temu występował. Natomiast sam pobyt w Oświęcimiu, no to, to się widzi, że bo jest i pasiak, i, i, i są pewne, no, może w debalażu nie tyle, no ale replika jest jednak zbudowana mocno na, na wspomnieniach obozowych.
Gra pani w słynnym przedstawieniu Deballage, które odniosło światową sławę, zdobyto nagrodę na przykład w Meksyku.
I, i sprostuję, nagroda była we Lwowie.
Mhm.
W Meksyku pojechaliśmy, no do Meksyku pojechaliśmy i odnieśliśmy sukces, ale tam nie było nagród jako takich.
Mhm. I na czym według pani polega fenomen sztuki Szajny?
Hmm. Przede wszystkim na tym, że wydawałoby się, że to jest taki, taki teatr właśnie plastyczny, że zbudowany z rekwizytów, ze wspomnień, że czasem jest dziwny, że czasem ludzie mieli pretensje do jakości literackiej tych przedstawień, ale tak naprawdę to był to teatr bardzo mądry i bardzo prosty. I jeśli tylko ktoś chciał zrozumieć, przeżyć ten spektakl, to był dla niego oczywisty i ludzie się wzruszali na tym spektaklu, a nie tylko odbierali rzecz jako, jako formę.
A czy spotkanie z profesorem Józefem Szajną wpłynęło na pani życie artystyczne?
No, w jakimś sensie na pewno, bo po pierwsze fantastyczny człowiek, chyba największy, jak to się mówi, z tego świata teatralnego, z jakim miałam okazję pracować. No a poza tym no, mnóstwo podróży spędzonych razem, mnóstwo rozmów. No to wpływa. Powiem taką anegdotę, która jest <laughs> często przeze mnie powtarzana. Pyta, pytają się ludzie, jak profesor pracuje. Czy jest z nim ciężko, czy jest z nim trudno. Bywało trudno, bywało ciężko, ale dla ludzi, którzy nie potrafili go słuchać. Jeśli ktoś y, swoje ego na pierwszy plan wysuwał, to profesor mówił basta. I był wtedy często niemiły. Ale poza tym w ogóle cały czas pracował. Myśmy spędzili mnóstwo godzin w autobusach, autokarach, samolotach. On się nie odrywał od swoich myśli na temat debalażu i jakby go jeszcze zmodyfikować, co by to zrobić. No i kiedyś przyszło mu do głowy i mojemu mężowi, który grał Kulasa w tym debalażu, podszedł i mówi: panie kolego, a jakby tak pan nauczył się na organkach grać w laskotka i my byśmy to wtedy... No i mój mąż mówi, mój Boże, nie umiem na organkach. No to dźwięk mogę wydać, zresztą wydaję tam przecież, ale on czemu innemu służy. Natomiast w laskotka, no nie doszło do tego nigdy, ale to jest właśnie taka, taka perełka z tego, że on ciągle tworzył, ciągle miał coś na myśli.